Jest, mamy. Jest kolejne. Też ładne. O. Woblerka zmieniłem. Tamtego zerwałem. O, chodź, chodź, chodź. Też ładne. No chodź, chodź, chodź. No już spokojnie. Do wora, do wora. No zobaczcie, kolejna piękna. No 40 będzie miał. Branie petarda. Przy podbieraku trochę tak szalał. Wobkiem się zaplątał w siatkę. No ale udało się. No zobaczcie. Przepiękny. Dobra, niech wraca. I poszli. No branie na wobka w malowanie okonia od firmy Kennard. Mały kaliber, 5 cm.